Strzał z daleka!
Dobrze, tak se możesz strzelać.
Nie, nie tym razem, ale coś czuję.
No za co?
Szybciej podwyższą ten wynik niż pozwolą na wyrównanie.
Tam powiedziałeś coś mi na ucho. Rasisto, pierdolony.
Ale mój jest czarny.
<laughs> Haha, to nie wiem, kurwa.
<laughs> No ty jest rdzennym Francuzem, stary.
Wracamy. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym
Rdzenny Francuz. Ej, ej, ej.
bardzo niebezpiecznie ten wślizg wyglądał.
Co?
Niestety zobaczymy.
Jak?
Pierdala.
<laughs> No jak czerwona?
Do auta i do chaty, <laughs> kurwa.
<laughs> Jak czerwona? No nie!
Swój zespół. Zablok.
Kurwa, chyba faul.
Uwaga, jest faul.
No.
Za co?
Jest stały fragment gry w nieprawidłowy.
Jeszcze jedną, <laughs> jeszcze jedną.
No przekupiony sędzia, kurwa. Ronaldinho strzelił hat-tricka i go wyjebał z boiska za karę.
No kurwa, tak się nie podaje.
To było z premedytacją.
Co? No kurwa, no...
Po faulu.
Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka.
Goń, goń, goń. Co?
Ja wiem, zawodnik chciał dobrze, ale teraz katastrofa wisi w powietrzu.
A, zajebiście! <laughs> To jest chuj, bo jeszcze muszę strzelić.
Czyżby miał otrzymać drugą żółtą kartkę?
A to nie jest takie łatwe, kurwa.
Nie da się grać! Kurwa, wszystkich mi wyrzucili z drużyny.
No ale kurwa, w tym meczu nie próbujesz wygrać, tylko mnie zamordować, kurwa.
<laughs>
Akcja antywujkowa poszła.
Akcja antywujkowa, stary.